Dzień dobry, barany. Witam na moim kanale Blue Fish Tarot. To jest czytanie dla Was na październik dwa tysiące dwudziesty piąty. Do tego czytania wybrałam tarot Magicznego Lasu, w którym głównymi bohaterami są zwierzęta. I oczywiście to czytanie przeznaczone jest nie tylko dla baranów słonecznych, ale również, które posiadają ascendent w baranie, Wenus, Marsa, Księżyc i inne planety. Zobaczmy, jak ta talia będzie z nami pracować w tym miesiącu. Jest to talia taka z nutą humoru i może rzeczywiście mm, potrzebne jest nam w tym miesiącu takie mm, podejście do życia z humorem, nie branie wszystkiego tak na poważnie. A i zobaczmy, co ta talia chce nam przekazać w tym miesiącu. Barany. Ogólna energia, proszę bardzo, siła. Jak będą wyglądały u Was relacje? Jak będą wyglądały relacje u baranów? Ok, te dwie karty. Mamy tutaj pięć mieczy i siedem buław. Jak będą wyglądały u Was finanse? Dwie też karty mamy. <coughs> Przepraszam. Wisielec i śmierć. Jaka jest dla Was ogólna, e, przepraszam, rada? Jaka jest dla Was rada? Rada dla baranów w październiku, proszę. Ok. Dwa miecze, ale jeszcze jedna karta tu chce wyjść. Ona mi się tu po-, pokazała. Sześć buław. Hmm. I jaki jest wynik na koniec miesiąca? Co koniec miesiąca nam pokaże? Mamy tutaj dwie karty. Mamy asa mieczy, magika i e, kapłana. Na spodzie talii głupiec. Super. Mamy tę siłę, która nam będzie towarzyszyć przez, przez mm, październik. Widzimy tą taką dość e, humoru sytuację. Mamy tę owieczkę, która tuli tego wielkiego lwa. Oczywiście w rzeczywist- rzeczywistości taka sytuacja nigdy nie miałaby miejsca, no ale to jest właśnie po to przerysowane, żeby nam pokazać, jak wielką siłę ma ta, e, mamy w sobie, żeby e, ujarzmić jakąś bestię <laughs> w tym miesiącu. I bestię ja mam na myśli um, ujarzmienie wszelkiego rodzaju popędów, wszelkiego rodzaju um, kuszenia, wszelkiego rodzaju um, swoich takich um, złych nawyków nawet, bym powiedziała. Może też być taka osoba wokół Was, którą Wy będziecie tak próbowali e, łagodnie do niej podejść, będziecie próbowali załagodzić jakąś sytuację. E, może Wam się to udać w tym miesiącu. Może Wam się udać obronić jakiegoś stanowiska. Może będziecie się powstrzymywali, żeby kogoś, czemu, czegoś komuś nie wygarnąć na przykład. Bo mamy tutaj w tych relacjach pięć mieczy, a to jest walka, to jest walka i konflikt. Tutaj się będziecie musieli o coś pobić, o, tutaj się będziecie musieli z czymś zmierzyć. Coś trudnego może być przed wami lub też jakaś osoba może przed wami stanąć, która będzie no, dość trudna, która będzie wam sprawiała problemy, która będzie rzucała wam kłody pod nogi, która będzie ciągle wam wchodzić w tak zwaną paradę i, i nie pozwalać wam tak naprawdę się dobrnąć do swojego celu. Mamy te siedem buław, które symbolizuje właśnie obronę swoich granic, obronę swojej pozycji. Może będziecie bronić dostępu do swojego domu, może nie będziecie chcieli nikogo zapraszać, może będziecie bronić tego, co już, co jest wasze, będziecie bronić tego, co jest, co należy do was. Tutaj będą skierowane w waszym kierunku jakieś zarzuty, jakieś... Może to spowodować naprawdę poważny konflikt, gdzie jakieś osoby zostaną poranione, gdzie ktoś się oddali i ktoś yy, po prostu będzie coś powiedziane takiego, czego się już nie da odwrócić. Nawet, nawet ktoś może być poraniony w jakiś sposób w tej całej sytuacji. To, mogą, to może dotyczyć relacji towarzyskich, to może ro, ro, dotyczyć relacji rodzinnych, to może dotyczyć nawet układów w pracy z współpracownikami, nawet z szefem w pracy, który będzie może nawet Wam chciał coś zarzucić.
Ja mam wrażenie jednak, że to, no, że to może dotyczyć jakiejś nawet instytucji, czegoś, co hmm, nagle na Was spadnie. Ja mam tutaj ten, to słońce tak tutaj świeci, nie wiem, czy to jest słońce, czy to raczej to jest słońce. Może Was w jakimś momencie nawet olśnić i będziecie się musieli bronić, bo ktoś tutaj będzie miał wobec Was jakieś zarzuty. Lub Wy stwierdzicie, że Wam się coś należy, Wam się coś należy i Wy będziecie bronić tej całej, tej całej sytuacji. No i znajdziecie na to siłę. Może być też tak, że jakaś osoba będzie chciała Wam pomóc w całym tym konflikcie, wy, wy jednak stwierdzicie, że Wy sobie sami poradzicie, że Wy sobie poradzicie z tym całym konfliktem, który się tutaj e, pojawi, bo jeżeli by było tak, że, że ta osoba, która będzie chciała Wam pomóc w całym tym konflikcie, okaże się, że ona może tutaj jeszcze bardziej namieszać. Więc e, Wy będziecie mieli siłę na przykład, żeby tę osobę powstrzymać, żeby jej nie, nie, żeby ona nie ingerowała w ten konflikt, który się tutaj nagle e, pojawi. Jeśli chodzi o Wasze finanse, to tutaj mamy wisielca i śmierć. Może się stać tak, że zakończy się jakieś czekanie. Zakończy się ciągłe rozmyślanie i analizowanie jakiejś sytuacji. Że dojdzie do jakiejś totalnej transformacji. Dość już tego czekania i analizowania i przyglądania się wszystkiemu z innej perspektywy. Tutaj będzie już podjęta jakaś decyzja raz na zawsze. Coś będzie zmienione, zakończone i, i przemienione. Może się też pojawić wokół Was jakaś osoba spod znaku Skorpiona, która będzie miała bardzo duży wpływ na to, na koniec tego Waszego czekania w jakiejś sytuacji. To może też chodzić o podatki, bo ta karta śmierci tak raczej jest, jakoś tak mi się kojarzy z, z pieniędzmi, które na przykład dotyczą, nie dotyczą Was, ale na przykład dotyczą jakiegoś spadku po członkach rodziny, spadku, który na przykład do, otrzymuje Wasz partner, partnerka. To mogą być pieniądze, które przyjdą do Was no, po jakiejś, po, po, ponieważ ktoś na przykład odszedł. To chodzi tutaj o wszelkiego rodzaju spadki, o jakieś nieruchomości, o pieniądze, które nagle wpłyną do, do waszego, na wasze konto. Mogliście nawet na to bardzo, bardzo długo czekać. To mogło po prostu e, toczyć się na przykład latami. Na przykład jakaś sprawa w sądzie, jakieś czekanie, kłótnia o pieniądze, bo tutaj widzimy kłótnię. No i w tym miesiącu może się to zakończyć. I co Wam jest tutaj doradzane, to, jest te, to są te dwa miecze i sześć buław. Czyli otwarcie oczu i zobaczenie, że mm, Wam się należy to zwycięstwo. Wam się należy tutaj obronienie, bo wyście tutaj sobie coś wyszarpali. <laughs> Wyście sobie tutaj coś wyszarpali, wyście się tutaj o to po prostu wykłócili. Wam się należy, yy, Wam jest zalecane, żeby, żeby otworzyć oczy, odblokować się na ten sukces, który tutaj macie przed sobą. Zobaczyć, że tutaj jest sukces, że to czeka, że czeka na Was sukces. Że Wy wkroczycie gdzieś w jakąś sytuację, e, gdzie będziecie podziwiani przez innych, gdzie ktoś Wam powie, że, że Wam się po prostu to należy, bo wyście tutaj ciężko na coś pracowali. To jest Wam zalecane, żeby po prostu podjąć jakąś decyzję, ponieważ ona się zakończy sukcesem. Koniec miesiąca wygląda bardzo dobrze. Wygląda to tak, jakbyście po prostu zamanifestowali sobie po prostu nową rzeczywistość. Tutaj mamy tego asa mieczy. Triumf prawdy, kreowanie nowej rzeczywistości i do tego jeszcze ten kapłan, który temu wszystkiemu przyświeca, z którym możecie mieć jakieś e, podpisane kontrakty, bo to są wszelkiego rodzaju kontrakty, umowy. E, tu Wam się uda coś e, zaczarować, jakąś sytuację. Tutaj możecie wyjść na swoje, ja bym powiedziała. Tu użyjecie jakiejś swojej takiej e, mocy przekonywania, umiejętności przekonywania, umiejętności e, e, rozmowy z, z drugą stroną. Ta strona może Wam e, nawet e, pomóc w jakiejś sytuacji.
Ona ma do tego te, te dwa klucze, które jakby otworzą przed Wami jakieś nowe drzwi, e, które Wam pozwolą e, manifestować to, co Wy sobie chcecie tutaj mieć w, w swoim życiu. Cokolwiek to jest. Dlatego, że w przyszłości mamy tego głupca, który zaczyna no, coś nowego. Tu mamy tę świnkę, która wdrapała się na szczyt tej góry. No i ona tak naprawdę nie widzi tego, że tam się kończy ta ścieżka, prawda? No i jak ona teraz pójdzie dalej? E, może do, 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 zachcieliście zacząć coś nowego, ale tak naprawdę nie wiedzieliście e, jak. Może się pojawić tutaj e, okazja ku temu, żeby wyjść z takiej zastałej sytuacji. Że, że dla jednej, na przykład dla jednej osoby, której się coś kończy, dla Was to może być nowym początkiem. Bo zawsze po, po śmierci przychodzi coś nowego. Przemienia się jakaś sytuacja w drugą. Wy się tutaj będziecie potrafili obronić, będziecie potrafili obronić tego swojego nowego początku. I na koniec miesiąca może się okazać, że, że to się okaże jakimś bardzo dużym sukcesem. Zobaczmy w takim razie, co chcą powiedzieć nam w tym miesiącu ciasteczkowe wróżby. Co dodatkowo chcą nam przekazać? Za dużo kart wypadło. Ale zobaczmy. Ciasteczkowe wróżby dla baranów w tym miesiącu. Love life, czyli życie miłosne. I mamy tutaj taką wiadomość. Jednym słowem można powiedzieć, że życie miłosne może spowodować problemy w przyszłości, ale te jakby problemy sercowe będą rozwiązane w tym tygodniu poprzez podjęcie dobrej decyzji. I tak jak ja powiedziałam tutaj o tej decyzji, to nie mówię, że, że w tym tygodniu, ale może w którymś z tygodni października Wam po prostu się uda e, załagodzić jakieś właśnie życie, swoje życie miłosne, bo, mam, bo to może chodzić rzeczywiście o jakieś relacje, na przykład z Waszym partnerem, partnerką i e, może Wam się uda po prostu załagodzić tę sytuację, tak jak tutaj to jest napisane.
Bo ta decyzja, którą tutaj podjęcie, to będzie, podję-, po-, po-, podejmiecie, to będzie bardzo dobra decyzja. To Wam się po prostu uda. Tutaj jest jakiś sukces, który Wy musicie zobaczyć, który Wy będziecie, e, chcieli zobaczyć. Może, może jeszcze tego nie widzicie, ale czeka Was jakiś sukces w jakiejś sytuacji. E, to wszystko, barany, e, co chcę Wam przekazać, co tarot Wam chce przekazać w październiku. Jeśli podobało Wam się to czytanie, to zapraszam do polubienia go, e, do komentowania i do zobaczenia w kolejnych czytaniach.